To jest bardzo tak mocno sprofilowana pożyczka, która ma być wykorzystana do celów poprawy infrastruktury dla ruchu turystycznego w tych pięciu województwach. To są wszystko województwa z dużymi walorami turystycznymi, przyrodniczymi, szlak Green Velo rowerowy. Także chodzi o to, żeby nie wielkie inwestycje, nie gigantyczne hotele, raczej dobudowa dodatkowego pokoju, remont, stacja taka wsparcia rowerzystów. Nie chodzi o duże projekty, chociaż maksymalna kwota nie jest taka mała, bo to jest 500 000 złotych.
Polska Wschodnia jest obszarem, który znakomicie odpowiada nowym turystycznym potrzebom Polaków. To teren mający ogromny potencjał naturalny, kulturowy i turystyczny. Puszcza Białowieska, Wielkie Jeziora Mazurskie, rozlewiska Biebrzy, Góry Świętokrzyskie, podlaskie miasteczka, Roztocze czy zachwycające o każdej porze roku bieszczadzkie połoniny to tylko niektóre miejsca warte odwiedzenia. Warto wykorzystać naturalny potencjał turystyczny Polski Wschodniej i stworzyć ofertę, która nie tylko przyciągnie turystów, lecz także spowoduje, że będą tu wracać. Pomogą w tym pożyczki dla przedsiębiorców. Instrument Przedsiębiorcza Polska Wschodnia, Turystyka, to preferencyjne pożyczki dla mikro, małych i średnich przedsiębiorców działających w branży turystycznej i okołoturystycznej. Dzięki temu wsparciu przedsiębiorstwa będą bardziej konkurencyjne, a oferta turystyczna Polski Wschodniej bardziej zróżnicowana, atrakcyjna i dostępna przez cały rok. Przedsiębiorcy z województw lubelskiego, podkarpackiego, podlaskiego, świętokrzyskiego i warmińsko-mazurskiego mogą przeznaczyć pożyczki na inwestycje lub, co szczególnie ważne w czasie pandemii, pokrycie bieżących wydatków związanych z działalnością.